Jedną z najważniejszych rzeczy, którą zrozumiałem w życiu, jest to, żeby nie zadawać się z plebsem, nie zadawać się z ludźmi bez ambicji, nie zadawać się z ludźmi, którzy przynoszą tylko negatywne cechy do naszego życia. Wiem, że to jest bardzo trudne, szczególnie dla niektórych, ale odcięcie się od takich ludzi to jest jedyne rozwiązanie, żeby iść naprzód i żeby się rozwijać. Ludzie zbudowani są w ten sposób, że upodabniają się do środowiska, które ich otacza jak kameleon. Przybierają kolory, które są wokół nich. I teraz jeżeli te osoby, które nas otaczają, mają tylko negatywne cechy, mówię tutaj o po prostu braku ambicji, braku jakiegokolwiek głębszego celu w życiu. Jedyne, na czym ci ludzie się skupiają, to zjeść, pooglądać telewizję i pójść spać, no to to rzeczywiście nie jest życie, a wegetacja. Jeżeli chodzi o moje doświadczenia, to rzeczywiście po przyjeździe do Zjednoczonego Królestwa byłem otoczony tak naprawdę ludźmi, którzy nie mieli żadnych ambicji, którzy byli zadowoleni z minimum, którzy cieszyli się z tego, że mają jakąkolwiek pracę i dawali się traktować praktycznie jak śmieci, dawali się dyskryminować za te kilka funtów na godzinę. I ja w pewnym momencie zrozumiałem, że ci ludzie po prostu zachowują się nieprawidłowo, bo takich rzeczy nie można akceptować, bo tak nie można żyć. Nie powinno się poprzestawać na minimum, powinno się dążyć coraz wyżej. I problem jest w tym, że przebywając z takimi ludźmi, będąc otoczony takimi ludźmi, powoli sami zaczynamy tacy się stawać. I właśnie dlatego to środowisko, w którym my się znajdujemy, ma tak diametralne znaczenie na resztę naszego życia.